Cześć, witajcie w kolejnym filmie na kanale Orchideli. Dzisiaj szarlotka. Ja wiem, że tych przepisów na szarlotkę było już trochę, ale dzisiaj szarlotka zupełnie inna. Krucho-drożdżowa. I powiem Wam, że w ogóle nie spodziewałam się, ponieważ jestem absolutnym fanem ciast kruchych pod każdą postacią. Nie spodziewałam się, że ta szarlotka przypadnie mi aż tak bardzo do gustu. Ciasto, ponieważ jest to ciasto z dodatkiem drożdży, jest delikatne, jest zdecydowanie bardziej wilgotne od ciasta, od dosyć tłustego ciasta kruchego. Jest puszyste i na pewno dużo bardziej delikatne. Trochę bym określiła może bardziej to ciasto mianem jabłecznika niż szarlotki, ale tutaj zaraz się odezwą wszyscy, którzy widzą i znają przeróżne różnice między szarlotką a jabłecznikiem, więc nie wnikajmy w to. Po prostu jest to naprawdę przepyszna szarlotka dla wielbicieli tych mniej kruchych ciast. Bardzo delikatna, naprawdę bardzo, bardzo smaczna. Wcale nie słodka, pomimo tego, że na wierzchu jest sporo lukru. Całość się ładnie komponuje, bo też ja osobiście użyłam kwaśnych jabłek i była to szara reneta, którą bardzo polecam, szczególnie w okresie jesiennym, bo naprawdę są to super jabłka do szarlotki. Więc całość naprawdę fajnie się komponowała, nie była wcale słodka. No i co? Pożarliśmy ją bardzo szybko, więc to już chyba największy komplement. A dokładny przepis na tą szarlotkę znajdziecie na orchideli.com. Link umieszczam tutaj na dole w opisie pod filmem. Wystarczy kliknąć jedno kliknięcie i przechodzicie do przepisu. Zapraszam również na mojego Facebooka i Instagrama, tam codziennie nowe inspiracje. Zachęcam również do dołączenia do grupy Orchideli na Facebooku. Fajni ludzie już tam są, tak jak mówiłam już na wcześniejszych filmach. Zajrzyjcie koniecznie, można się doradzić, poradzić, zainspirować. Będzie mi bardzo miło Was tam widzieć. Nowych widzów zachęcam do zasubskrybowania kanału, dzięki czemu nie ominą Was żadne nowości na kanale, a łapkę w górę dają dzisiaj wszyscy fani szarlotki i ciast z jabłkami. Zaczynamy od jabłek. 2 kg umytych, obranych i startych na tarce jabłek dusimy do miękkości razem z pół szklanki cukru. Jeśli lubicie cynamon, na koniec dosypujemy jeszcze mniej więcej pół łyżeczki cynamonu i mieszamy, po czym jabłka odstawiamy do przestudzenia. Mogą one pozostać ciepłe, wystarczy, by nie były bardzo gorące. 4 łyżki kwaśnej śmietany i 30 g świeżych drożdży mieszamy razem. 4 żółtka i 5 łyżek cukru ucieramy do białości przez mniej więcej 5 minut. 3 szklanki mąki typu 450, 250 g zimnego masła i szczyptę soli siekamy razem, po czym dodajemy utarte z cukrem żółtka oraz drożdże wymieszane ze śmietaną. Całość zagniatamy i dzielimy mniej więcej na pół.
Jedną połowę rozwałkowujemy, podsypując mąką, aby ciasto nie przywierało do stolnicy, po czym przenosimy do wyłożonej papierem blaszki o wymiarach 24 na 36 cm. W ten sposób, aby ciasto znalazło się też odrobinę na bokach blaszki. Na dno ciasta wysypujemy mniej więcej pół szklanki bardzo drobnej bułki tartej, tak aby utworzyła się równa powierzchnia. Po czym wykładamy wcześniej przygotowane jabłka. Jeśli ktoś chce, wierzch jabłek można również posypać lekko bułką tartą. Teraz rozwałkowujemy drugą część ciasta również z lekkim zapasem. Przenosimy ją na wierzch jabłek. Następnie pozostający zapas upychamy między jabłkami a bokami blaszki, tak aby utworzyła się jednolita skórka na bokach. Wierzch ciasta dziurkujemy widelcem, po czym całość odstawiamy na 15 minut do wyrośnięcia, a w tym czasie nagrzewamy piekarnik. 180 stopni, grzałka górna i dolna bez termoobiegu. Szarlotkę zgodnie z przepisem pieczemy około 50 minut, poziom poniżej środkowego bądź też na najniższym poziomie w piekarniku. Ale czas pieczenia traktujcie naprawdę orientacyjnie, gdy ciasto nabierze jasno-brązowego koloru, zapewne jest już upieczone. A u mnie szarlotka była gotowa po niecałych 40 minutach. Po upieczeniu ciasto od razu wyjmujemy z piekarnika i odstawiamy do wystudzenia. Upieczone ciasto można posypać cukrem pudrem, ja jednak dzisiaj zrobię lukier. 2 łyżki kwaśnej śmietany 18% podgrzewamy mocno, po czym dodajemy jedną szklankę cukru pudru i całość mieszamy. Gotowym lukrem polewamy szarlotkę. Smacznego!